Dzień dobry. Lekcja piąta, a w niej czwarta sekwencja tej formy qigong. Przewoźnik przekłada sobie tyczkę przez plecy. Przekłada tyczkę przez plecy. Przewoźnik, czyli ten, który tutaj tą łodzią płynie, napędza ją, odpychając się tyczką od dna, tak jak gondolier w kanale. Przez plecy sobie tutaj będzie przekładał tyczkę, ale w jaki dokładnie sposób za chwilę to wyjaśnimy. Tak zakończyliśmy sekwencję poprzednią. Przysiad na prawej nodze, skręt w lewo, odstawienie lewej, palce pokazują prosto tam w tamtym kierunku na lewo. Przeniesienie ciężaru. Druga stopa się troszkę obraca. Osią obrotu jest przednia część, pięta się wysuwa do tyłu. Tutaj wysunąłem tyczkę. Teraz ustawię ją bardziej w pionie, a równocześnie lewą rękę przesuwam w kierunku jej końca. Następnie wykonuję taki obrót. Ten ruch mojej lewej ręki odbywa się bardzo blisko mojej lewej strony ciała. Prawa strona tyczki się podnosi. Teraz troszkę tutaj się pochylam. Drugą rękę przesuwam, tak żeby wygodnie było wykonać to przeniesienie przez plecy. Tutaj sobie tyczkę zakładam, przekładam za bark już na plecy. Obracam lewą stopę na pięcie, prawą na palcach i teraz mam tyczkę z tyłu na barkach, na plecach. Tutaj zwróćmy uwagę, żeby ona nie naciskała na szyję, czego trudno będzie uniknąć, jeżeli ręce będą zbyt wąsko ustawione. To w dużej mierze zależy od budowy indywidualnej. Niektóre osoby mogą mieć ręce troszkę węższe, inne będą potrzebowały szerszego rozstawienia.
I tutaj przeszliśmy stąd, trochę przesuwamy kij, tak, żeby w tej pozycji wszystko było symetryczne. Przechylamy się na drugą stronę i obracamy. Prawa stopa na pięcie, lewa na palcach, pięta się odsuwa do tyłu. O, tutaj sobie za prawy bark przesunąłem kij. Teraz mam go oparty tutaj na lewym barku. O, tak on mi delikatnie tutaj lewy bark, punkt na lewym barku masuje. Wzrok jest skierowany skośnie do tyłu. Kij jest mniej więcej w pozycji poziomej. Teraz robię coś takiego. Przełożenie. Przy czym przy tym przełożeniu nie podnoszę obydwu ramion, a tylko tutaj tą rękę z przodu, by przełożyć kij nad głową. Druga pozostaje tam w miejscu, albo nawet troszkę można ją odrobinę opuścić w trakcie tego ruchu. Następnie kij ustawiam w pionie, obrót lewej stopy na palcach, prawej na pięcie. Przesuwam najpierw tutaj lewą dłoń bliżej środka, później prawą. Wykonuję takie duże krążenie, tutaj uniesienie. Palce się prostują w ten sposób, do góry pokazują. Dostawiam lewą stopę i teraz ręce z kijem opuszczam, nogi się prostują. Tutaj palce zwijam. To jest pojedyncze wykonanie. Wykonujemy to na przemian w jedną, w drugą stronę. W sumie 6 razy, czyli po 3 razy na każdą stronę. Tutaj zwróćmy uwagę, żeby nie robić tego tak, a tu blisko ciała, żeby ten ruch był w tej płaszczyźnie. Tutaj pochylenie, przesunięcie tej ręki ku krańcowi kija, założenie, nie tu, o, a tam za barkiem na plecach.
Tutaj ta pozycja symetryczna. Na barkach za plecami mam kij, nie na szyi. Teraz tutaj pochylenie. O! I teraz po prawej stronie za bark mi zjeżdża kij. Obraca się prawa stopa na pięcie, lewa na palcach. O, i tutaj stąd w ten sposób do takiego ustawienia i patrzę skośnie do tyłu. Tutaj zwróćmy uwagę, żeby nie robić tego, co początkujący, rozpoczynający naukę mają tendencję do robienia, że o tutaj obracają się tak, o w ten sposób. Ten ruch powinien się odbywać w tej bardziej płaszczyźnie. Czyli stąd tu przesunięcie, tak, przełożenie tutaj z przodu tylko. Teraz ustawienie kija w pionie. Przesuwamy lewą dłoń bliżej środka kija, prawą. Tutaj krążenie, wyprost palców, dostawienie lewej stopy i ponownie nogi się prostują, a ręce i kij opuszczamy. Wysunięcie, pion, przesunięcie tej dłoni, tutaj, przełożenie za plecy, przesunięcie tutaj, patrzę skośnie do tyłu, przełożenie tylko z przodu, tak, tutaj, cały czas niska pozycja, palce się wyprostowały, dostawiam stopę, o, i tutaj nogi się prostują, ręce opuszczam, palce się zwijają.
W drugą stronę wysunięcie, kij w pionie, przesunięcie tej dłoni. Tutaj ten ruch, tu za plecami, symetrycznie, pochylenie w drugą stronę, z tej strony kij zjeżdża, tu się obraca. Teraz oparty jest na moim prawym barku, ja patrzę skośnie do tyłu. Tutaj przełożenie, kij w pionie. Zademonstrowałem to w obydwie strony. Wykonujemy to na przemian w jedną i drugą stronę w sumie 6 razy, czyli po 3 razy na stronę. Jest to bardzo fajne ćwiczenie gibkościowe. Tutaj pracuje w dużym zakresie kręgosłup, pracują stawy barkowe. Tradycyjna chińska medycyna mówi o stymulowaniu dwóch kanałów, du i żen, czyli głównych kanałów z obydwu stron ciała, z tyłu i z przodu. Mówi się o stymulowaniu również kanałów w nogach. Ważnym elementem jest tutaj masowanie, nacisk na punkt na barku. Wpływa to pozytywnie na krążenie krwi, czy qi i krwi, jak mówi tradycyjna chińska medycyna. Kij jest również przesuwany tutaj przez plecy z tyłu barków, więc też jest tutaj element masowania barków. Dziękuję.